Problem jest taki, teraz kompletnie nam się bało ze spaniem, ale tak kompletnie. Remek zasnął o czwartej nad ranem i spał do jakiejś ósmej rano. Ja zasnęłam o ósmej rano i spałam do siedemnastej. I Remo zasnął o dziewiętnastej i śpi teraz. Już nie wiem, jak my śpimy. Co jest najlepsze? Odkryłam, dlaczego kaszlałam. Znaczy jeszcze nie do końca odkryłam, ale trochę odkryłam. Jak Remo zasnął o czwartej, to ja się próbowałam też położyć w sypialni o chyba szóstej rano i próbowałam tam zasnąć. I zaczęłam tam kaszleć w sypialni. A jak wcześniej leżałam na kanapie, to nie kaszlałam. Więc sobie myślę, testuję tą teorię. Położyłam się spać tutaj na kanapie, znaczy najpierw spałam tam w salonie i mówię, mogę spać w kan- na kanapie, nie kaszle mnie. I zasnęłam tam. I Remo jak wstał, to mnie przeniósł tutaj, bo on chciał sobie robić jedzenie czy coś, to nie chciał mnie budzić, więc przeniósł mnie tu, ja tu spałam dzisiaj. I czajcie, że tu przespałam normalnie bez kaszlenia, od razu zasnęłam i dobrze mi się spało. Ja po prostu nie mogę spać w sypialni. Muszę znaleźć, co w sypialni mnie uczula, że, że ja nie mogę spać. Remek mnie uczula? No właśnie nie. Na co billboardy z Multim? No nie, te billboardy. Widzieliście te billboardy czy nie? To jest ta niespodzianka, błagam, obudźcie mnie z symulacji. To jest to, jakby ktoś nie widział. Ojej, o chuj. To jest bardzo dobra reakcja, ojej, o chuj. Niektórzy ludzie nie rozumieją, że można kogoś nie lubić, po prostu. Ile ci A M D płaci? Ty, no już nic. Przypomniałam zdjąć. No mieli miesięczną reklamę na tym. Miała być współpraca na dłużej, ale nie wiem, czy ja chcę współpracować na dłużej. Na pewno zamontujemy sobie procesorek, który dostałam i zrobimy sobie nowego kompa. Czekam jeszcze na informację, czy konkurs będziemy w końcu robić, czy nie. Ty jesteś upo lekko? Czemu jestem upo? No jaka gwiazda, ja dole. Czego wy nie rozumiecie? Nie wiem. Jesteście jacyś jebnięci? No, miałam miesięczną współpracę na wyświetlanie ich logotypu, na, na zdjęcie i na, na czat i na komendę. Teraz rozmawiamy o dalszych planach, mieli przedłużyć współpracę. Nie rozumiem czatu, no właśnie też nie rozumiem. Widać, że coś brane było, no to chyba na czacie coś brali, ale na to tłumaczyć tylko debile nie kumają. Nie wiem, k***a, wydawało mi się, że całkiem sporo tych debili. Myślałam, że może ja źle coś powiedziałam. Mówili, że chcą robić ze mną konkursy, że będą teraz ten pierwszy miesiąc, a później przedłużą współpracę. No a k***a, sam procesor szedł miesiąc, ponad, prawie dwa miesiące szedł procesor. No i ja się muszę prosić o to, żeby zrobili konkurs. Jeszcze im wszystko wysłałam co do tego konkursu, z wymyśleniem konkursu, więc nie wiem, czy po prostu ja chcę dalej tą współpracę, wiecie, prowadzić, nie? To War Sponsor. Wiesz co, produktowo jeszcze się nie mogę wypowiedzieć, jaki jest, no bo jak widzisz, produkt mam jeszcze w pudełku, bo muszę zrobić zdjęcie najpierw. Z Różą jest ciekawy przypadek. Róża ma dwieście tysięcy, czyli tyle co ja i nie odzwierciedla się to na, na polubieniach jakby w ogóle. Nie wiem jak z zasięgami. Ty też masz szczęście co do zasięgów w porównaniu do innych influencerek, do typowych influencerek. Dlaczego szczęście?
Bo algorytm wybił? A, no tak! Patrz, pokażę ci coś, dobra? Patrz, patrz. Mnie algorytm wybił, a Sleja nie. Kurczę, jakiś to jest strasznie niefortunny przypadek. Ciekawe dlaczego mnie algorytm wybił, a Sleja nie. Kurczę, chciałabym naprawdę poznać, przecież Slay dodaje ładne zdjęcia. Co z tego, że z częstotliwością raz na trzy miesiące? Ciekawe czemu. I że to jest moje najbardziej lubione zdjęcie. No jestem naprawdę prze... Nie wiem, jak to się stało, że można tak zrobić. Musiałam mieć naprawdę duże szczęście. Tak, to zdecydowanie samo szczęście. Zero czasu poświęconego, zero wkładu pracy, zero, zero zaangażowania. sto procent lucky. Ale ty nie rozumiesz, czym jest nisza? Ale ty nie rozumiesz, czym jest kurwa regularne postowanie i jak napierdalam na każdego twórcę, który chce, nie wiem, zarabiać na Instagramie. Jedna ważna rzecz. Spamowanie na czacie, zapraszam na mojego Instagrama, to jest powtarzanie tego w kółko, to jest dodawanie postów dwa, trzy razy w tygodniu, to jest dodawanie Instastory trzy, cztery razy dziennie i to jest kurwa codzienna robota. Codziennie to robisz. Codziennie się tym zajmujesz. Musi być ciekawie, musi być interesująco, muszą być ładne zdjęcia, musi być różnorodny content, muszą być fajne informacje. Nie zgodzę się ze stwierdzeniem, że to tylko kurwa dzięki szczęściu mam rozbudowanego Instagrama. Szczerze, nie masz nic ciekawego na Insta? No, czasem dodam ciekawy post, mi się wydaje przynajmniej, bo sobie pomyślę dłużej, coś więcej napiszę. I staram się dodawać Instastory w miarę ciekawe, żeby nie było cały czas tego samego. I nie spamię, nie lubię strasznie spamu na Instagramie. Oczywiście, że miałam trochę szczęścia, bo to nie powiem, że wiesz, TikTok mi w ogóle nie pomógł, nie wybił mi też konta, czy szoty jak wiralem poszły, to ludzie się o mnie nie dowiedzieli. Chuj z tego, żeby się dowiedzieli, gdybym regularnie nie postowała rzeczy, gdybym regularnie nie dodawała story, gdybym regularnie nie przypominała i nie zachęcała do tego, żeby, żeby wbijać na Instagrama, nie? Kurwa, to dzięki Nitro. mister Grow, nie wiem, czy ty myślisz, że jak ty się dowiedziałeś o mnie, u Nitra się o mnie dowiedziałeś, to znaczy, że wszyscy się o mnie dowiedzieli od Nitra?
Sim przesyła dziesięć złotych.
Tak. No to gratulacje, kurwa, mózgu. Każdy się dowiedział z innego źródła. Ja nie twierdzę skąd najwięcej, skąd najmniej. Twierdzenie, y, to tylko Nitro cię wybił, albo twierdzenie, to tylko przez TikTok się wybiłaś, albo twierdzenie, gdyby nie Pajolok, to by cię nie było. To tak kurwa nie działa. Temu szczęściu trzeba troszeczkę pomóc. To, to, te posty się jakoś przebiły bardzo. To, to ten post musiał jakoś super pójść, nie wiem dlaczego. I ten też jakoś super poszedł. Młodo tu wyszedłeś. Na te to takie po piętnaście ka to by pasowało do followa pięćdziesiąt tysięcy. Teraz skoczyły followy bardzo do góry. Myślę, że to też może być zasługa klipów, shotów i popularności Wi-Fi, więc teraz mogą mieć wzrosty. Bardzo ważne jest, że w momencie, kiedy macie właśnie takie wzrosty, czyli na przykład widzicie, że jesteście popularni na TikToku, czy o was mówią, czy coś, taki właśnie pik, bardzo dobrze jest go wykorzystać, bo ja na przykład straciłam teraz całkowicie ten pik. W sensie w ogóle już nie mam przyrostu praktycznie, ale bardzo dobrze go wykorzystałam wcześniej. Też jest ważne, żeby Ginold, jak tu jest tydzień temu post i tu też jest tydzień temu post, to Ginold powinien teraz ładować post co drugi dzień, żeby to się dobrze kręciło, żeby, żeby te liczby szły jeszcze bardziej do góry. Bo dzięki temu On się będzie pojawiał w Exploruj, ludzie widząc jego twarz będą go kojarzyć, będą wchodzić na jego konto i zostawiać followa. Tak to działa. A jak może to codziennie? Nie, codziennie to za dużo. Co sądzisz o tym, że Filip Zabielski upija szesnastolatki w Hiszpanii? O nie! Jesteśmy zgubieni! Upite szesnastolatki w Bułgarii. Byłeś kiedyś w Bułgarii? Bo ja byłam. Byłam na takim obozie młodzieżowym i na mnie, na mnie wołali Zagorka. Nawet opiekunowie, bo było tam takie piwo.
Oh shit, here we go again.
Za cztery złote, dwulitrowa butelka. Ja z nią spałam. Nie wiem, czy mam zdjęcie jeszcze z tego, czy nie pokasowałam. Była taka butelka Zagorki i najlepsze, że mieliśmy grę terenową w Bułgarii, nie? Były różne zadania, tam trzeba było, wiecie, zrealizować na przykład wyłowić coś z dna basenu, albo takie rzeczy. No gdzieś tam mieliśmy różne zadania, nie? I dostaliśmy zadanie, że mamy uchwycić morze w butelce. No i wszyscy brali butelki, nasypywali tam jakieś kamieni, piasku, wylewali to wodą, jakieś glony i to było ich morze w butelce. A ja zrobiłam takie dwieście I Q. Kupiłam Zagorkę, moją wodę tego wyjazdu. Upiłam idealnie połowę i przyłożyłam do linii wody i zrobiłam zdjęcie tak, że idealnie linia wody przechodziła z linią piwa w butelce. To było morze w butelce. To było tak zajebiście zrobione, tak przekminione. Dostałyśmy jedenaście punktów na dziesięć za kreatywność. A najlepsze było to, jak pan, chyba Mirosław się nazywał, pan Mirosław, nasz opiekun, przyszedł do naszego pokoju i właśnie zobaczył, że gdzieś tam leżę w kącie z taką butlą Zagorki i chciał wylać tą Zagorkę przez balkon i on coś tam zaczął <laughs> mówić do kogoś, a ja podeszłam na ten balkon i tak podstawiłam, wiecie, głowę pod tą wylewającą piwo i wypiłam większość, które chciał wylać. A on tam z kimś gadał i wylewa to piwo, ja mówię, no po prostu k***a dramat, nie? Tragedia. Ale ci opiekunowie to ja ich bardzo lubiłam. Ja chyba nawet do dzisiaj mam ich numer telefonu na fonie, bo my jedziemy na obóz. Tam takie gnoje, dzieci, trochę starsze dzieci i mniejsze dzieci. I oni mówią tak, chcecie iść na miasto? My mówimy, chcemy. Dobra. Kasia, o dwudziestej trzeciej sprawdzisz, czy wszyscy są, robisz zbiórkę pod tą wieżą Eiffla. Jak wszyscy są, to wracacie do hotelu. Znaczy, jak wszyscy będą, przeliczycie się, to możecie iść się bawić dalej i o pierwszej wrócicie. No mówię, dobra. <laughs> I ja liczyłam k***a tych, tych dzieciaków, tych gnoje, k***a, sama będąc gnojem. I sobie myślę, Boże, że też nikt k***a nie zaginął, nie? Że nikogo k***a nie zaciupali tam. To jest jakiś fart totalny. A najlepsze było, pierwsze trzy dni nas puścili na miasto, że możemy tam chodzić. No to my sobie poszliśmy z dziewczynami do jakichś klubów, do jakichś barów, jakieś wszystko, no nie, zwiedziłyśmy. I później było grupowe wyjście do klubu. I kazali nam zapłacić dwadzieścia waluty liry? Nie liry. Jaka jest waluta w Bułgarii? Lewy? A, dwadzieścia lew! Okej, lew. No, kazali nam zapłacić dwadzieścia lew za wejście. I zbierali to przed wyjściem. A ja mówię, ja nie będę płacić, ja tam wejdę za darmo. Ci opiekunowie tak patrzą na mnie Kasia, nie wejdziesz, możesz po prostu zapłacić i my będziemy mieć z głowy. Jak nie chcesz iść, to nie musisz iść. A on mówi, nie, że ja tam wchodzę za darmo. A oni mówią, no dobra, to zobaczymy. Wyobraźcie sobie minę opiekunów. Ja z dziewczynami, cztery nas było, idziemy, cała wycieczka idzie, my się wy- wychodzimy z tej wycieczki naszej, podchodzimy do ochroniarzy, witamy się z nimi na buziaczek w policzek, pytamy, co tam u nich, jak tam, wchodzimy sobie elegancko, jeszcze dostajemy w darmowe szoty na barze. No mój opiekun zbierał szczenę z podłogi, nie? On, on nie bardzo wiedział, co się właśnie stało. No była kurwa piękna sprawa. Tak to jest być kobietą. Stary, ale ja dzień wcześniej to ja stałam na tych bramkach i ja przybijałam ludziom pieczątki kurwa na ręce. Zajebiście się bawiłam. Powiedziałam ochroniarzom, że chcę im pomóc i chcę z nimi popilnować i sobie siedziałam kurwa, z nimi pół wieczoru i przybijałam ludziom pieczątki i gadałam sobie z ochroniarzami. Rozumiesz? A jeszcze wszędzie, gdzie nie poszliśmy, dostawałyśmy rzeczy za darmo z dziewczynami. Ja nie wiem, jak działają Bułgarie Złote Piaski, ale to było wyjątkowe miejsce. Poszłam do sklepu, dostałam, nie wiem, butelkę wody za darmo. Poszłam do Maka, dostałam za darmo frytki. Wszystko za darmo. A od tych ochroniarzy później dostałyśmy jeszcze czekolady. Później co tam z nimi jeszcze siedziałyśmy. Fajnie byli. Akurat ci ochroniarze byli super. I pilnowali nas, jak się bawiłyśmy w klubie, to jak ktoś do nas podbijał i nie chciałyśmy, żeby ten ktoś do nas podbijał, to nam zawsze pomagali. Super było. Najlepiej z kim się możecie zakumplować, to z ochroniarzami.